Dzień dobry, nazywam się Adam Wawrzyński, jestem prezesem Kapsula Hostel w Warszawie. Ja na początku spotkałem się z dwa, trzy razy z ludźmi z oddziału bydgoskiego i toruńskiego. Tam było piwko nieformalne i padł pomysł, że może na InvestCampie, gdzie będzie więcej osób, które chcą zainwestować pieniądze i może znajdzie się ktoś, kto odnajdzie sens w moim projekcie. We wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku trafiłem na InvestCamp, który był organizowany w tamtym czasie w zamku w Rynie. Poznałem wiele osób, które były zainteresowane projektem, które ze swojego doświadczenia podpowiedziały mi, co mam robić, w którą stronę iść. I było fajnie, powiem szczerze, na InvestCampie jak miałem prezentację, to była pełna sala, było dużo pytań, z dwudziestu minut chyba mi się <laughs> trochę wydłużyło. No ale ten projekt, żyłem całym, całym sobą, żyłem tym projektem, ma, miałem dużo do powiedzenia, teraz mam jeszcze więcej, bo jakieś tam doświadczenia do, dodatkowo doszły. Już na samej prezentacji widziałem kilka osób e, mocno zainteresowanych. E, po samym InvestCampie byłem w kontakcie bodajże z około ośmioma, dziesięcioma osobami, wymieniliśmy informacje, założenia, business case'y i tak dalej, no było tych, było tych rozmów sporo. No i z tych ośmiu osób trzy osoby, e, trzy osoby przystąpiły do realizacji tego projektu i tak jak mówię, no to było dla nas e, ponad czterdzieści procent brakującego kapitału pochodziło właśnie od członków Global Investor Club. No i dzięki InvestCampowi znalazłem trzech wspólników, e, którzy łącznie dorzucili do biznesu prawie milion złotych i dzięki temu udało nam się skończyć. Spółka obecnie ma osiem osób, liczy osiem osób razem ze mną. No i e, otworzyliśmy pierwszy obiekt dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Także na tą chwilę rozglądamy się, co dalej. E, obiekt radzi sobie coraz lepiej, e, no i chcemy się rozwijać. Także na pewno jeszcze Global Investor Club usłyszy o, o swoich dzieciach. <laughs> Także e, polecam każdemu, kto e, chce wsparcia profesjonalistów z doświadczeniem.